Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Cześć! Dziś zajmiemy się wartością oczekiwaną w grze z losowaniem kul. Kluczem do rozwiązania jest precyzyjne obliczenie prawdopodobieństw dla każdego scenariusza, pamiętając, że losujemy bez zwracania. To znaczy, że po wyjęciu pierwszej kuli zmienia się liczba dostępnych kul, co wpływa na prawdopodobieństwo wylosowania drugiej. Gdy już mamy prawdopodobieństwa dla wygranej, przegranej i remisu, wystarczy pomnożyć je przez odpowiadające im kwoty i zsumować. Zobaczysz, że wynik końcowy to 10 dziewiątych złotego, czyli nieco ponad 1 złoty. To pokazuje, że mimo pozornej prostoty, trzeba być uważnym w każdym kroku. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym, zobacz, czy oni też dadzą radę.